Witam wszystkie zodiakalne ryby na czytaniu energii miesiąca na miesiąc listopad 2019 roku. Zobaczymy, co w energii ogólnej chce zostać Wam przekazane. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w historiach, jakie runy chcą Wam zaprezentować, zapraszam Was na inne kanały. Dużo komunikacji u Was będzie, możliwe jakieś podpisywanie umów, swój własny rozwój, takie myślenie, tak, to jest koncentracja na sobie, na swoim wnętrzu, zastanawianie się, rozwój, okres żniw, czyli będziecie albo zbierali plony swoich wcześniejszych działań, czyli w zależności od tego, czy one były pozytywne, czy negatywne, albo będziecie dopiero jakby robili zasiewy na przyszłość. I energia wraca do swojego rytmu, czyli będzie życie w zgodzie z rytmem wszechświata, tak? Możliwe też jakieś wiadomości, bardziej powiedziałabym tutaj pisane, czyli w formie, nie wiem, e-maili, messengerów i listów i tym podobne. Możliwa też jakaś krótka podróż, może też przeprowadzka, jeżeli ktoś z Was planuje, to w listopadzie uda Wam się właśnie zrealizować te zamierzenie, ale to też może być zmiana pracy, po prostu jakaś zmiana, tak? I sobie dopytamy. Tutaj pokazuje mi się, że niektórzy z Was mogą dostać bardzo fajną ofertę pracy i Wy ją zmienicie, tak? Albo jeżeli jesteście osobami bezrobotnymi, to dostaniecie takie naprawdę intraktne, może nawet z polecenia, ktoś Was poleci, albo ktoś Wam powie, że złóż tu CV i naprawdę dostaniecie bardzo fajną pracę, która będzie zrządzeniem losu, tak? Która będzie taką niespodzianką od losu dla Was. Więc bardzo fajnie. A ewentualnie niektórzy z Was mogą iść na jakieś dokształty i to też będzie nie na zasadzie, że Wy sami z siebie, tylko że na przykład szef zaproponuje Wam wyższe stanowisko, ale w zamian ale warunkiem będzie to, że będziecie właśnie musieli iść na jakiś kurs, czy jakieś studia podyplomowe, czy po prostu cokolwiek, co będzie podwyższało Wasze kwalifikacje.
Wzrost Waszego rozwoju, więc te rybki, które rozwijają się, które medytują, które może, nie wiem, chodzą też na jakieś warsztaty i tym podobne, to tutaj jest taki przekaz od run, że jesteście na właściwej drodze i będziecie właśnie podwyższali swoje wibracje, będziecie podwyższali swój poziom, tak? Także bardzo fajnie. Tu też jest powiedziane, że jesteście na tej właściwej drodze w życiu, żeby nią kroczyć, tak? Nie poddawać się, tylko właśnie konsekwentnie nią dążyć dalej. I tu też mogą być jakieś lekkie problemy, jeśli chodzi o dom, posiadłość bądź nawet rodzinę, więc możecie pokłócić się z kimś z rodziny, albo po prostu możecie też mieć, to może być coś karmicznego, czyli jakaś lekcja karmiczna, coś, co się powtarza cyklicznie. Jeżeli macie jakąś osobę, z którą co jakiś czas są jakieś waśnie, tak, to może w listopadzie znowu się odrodzić. Coś powtarzalnego będzie na pewno. Jakaś sytuacja, która się co jakiś czas powtarza, to tutaj ona też również w listopadzie może się wydarzyć. To jest raz. A dwa, poprzez błędne działanie w przeszłości i brak jakby reakcji, waszej reakcji na to swoje błędne działanie, czyli brak naprawy, mogą być problemy w domu. Ale jeżeli Wy się zmotywujecie i przyznacie do jakiegoś błędu, bądź naprawicie to, co poprzez swoje błędne działanie zostało albo zniszczone, albo w jakiś sposób uszkodzone, to mogą być relacje, to może być, no nie wiem, no cokolwiek, jakieś błędne działanie po prostu, to wtedy uda Wam się mieć tą stabilizację taką i poczucie bezpieczeństwa i jakby zadbanie o ten dom. Ale to też właśnie, o właśnie, to też jest taki przekaz, żeby zabezpieczyć swój majątek, żeby zadbać o to, co posiadacie. Jeżeli macie już jakieś poczucie bezpieczeństwa, w sensie na przykład swoje własne mieszkanie, albo dom, albo no cokolwiek, coś swojego własnego, rodzinę na przykład, to w życiu nie jest nic stałego.
I musicie pamiętać, że o wszystko trzeba dbać. I tutaj też jest taki przekaz, że żeby tego nie utracić, albo żeby nie stracić tej stabilizacji i właśnie tego poczucia bezpieczeństwa, czy to w związku, czy w pracy, czy w domu, czy gdziekolwiek indziej, to trzeba nieustannie o to dbać. To tak jak ze zwierzątkiem. Zwierzątko jest, trzeba go nakarmić, dać pić, pójść co jakiś czas do weterynarza na kontrolne badania, odrobaczać, wychodzić na spacery, bawić się, tak? Trzeba po prostu o wszystko dbać. I Wy tutaj mogliście spocząć na laurach, bo coś osiągnęliście, a tutaj macie przekaz od run, że trzeba o to zadbać. Mimo że macie już jakieś tam poczucie bezpieczeństwa, to możecie je stracić, jeżeli nie będziecie dalej o to dbać. No nie wiem, co to już myślę, że rybki będą wiedziały, o co tu chodzi. Czy o związek, czy o pracę, czy o dom, o relacje. Co pozytywnego idzie do rybek? Porządki idą do rybek, pozytywne, czyli nagłe zmiany. Coś, co już Wam nie służy, musi odejść po to, aby zrobić miejsce czemuś nowemu. Po prostu będziecie robili porządki. Mogą to być porządki takie normalne, w szafach, w domu, przed wszystkimi świętymi, tak. Czemu nie? Ale mogą być też porządki w swojej głowie, czyli będziecie ustanawiali nowe priorytety. Mogą to być też porządki w swoich relacjach, będziecie przyglądali się bacznie innym osobom, kto, kim, dla kogo jest, jakie ja mam miejsce w danej grupie, czy to w pracy, czy to wśród znajomych, czy w rodzinie. I albo się od kogoś odsuniecie, albo definitywnie zakończycie tą relację, albo po prostu poddacie się transformacji, czyli będziecie pracowali nad sobą, nad innymi. Runa Hagal jest taką energią, która ukazuje nam pewne rzeczy, które już nam po prostu nie służą, które nas blokują, są zbędnym balastem.
I teraz od Was będzie zależało, czy Wy poddacie się tym zmianom, spojrzycie twarzą w twarz z tym czymś, co po prostu Was już blokuje, co już przestało działać i poddacie się tym zmianom, że albo to zakończycie, albo to przetransformujecie, tak, zwolnicie miejsce, albo po prostu będziecie udawali, że wszystko jest ok, że tu nie potrzeba żadnej zmiany, to wtedy los jakby zadecyduje za Was, ale wtedy będą trudniejsze konsekwencje. Bo Hagal to w ogóle oznacza grad, gradobicie, więc wiadomo, że jak grad spadnie z nieba, to on potrafi zniszczyć, tak? Zniszczy nam kukurydzę, zniszczy nam żyto. Ale z drugiej strony, kiedy będzie się nawadniał, kiedy się będzie <laughs> rozpuszczał, to nawodni ziemię, glebę. Da możliwość uprawy czegoś innego. I może tu właśnie o to chodzi, że Wy jesteście w jakimś miejscu w swoim życiu, czy to relacji, czy pracy, czy gdziekolwiek indziej, co Was blokuje, że może warto się zastanowić albo to zmienić, że całkowicie o 180 stopni Wy idziecie w coś innego, albo poddać transformacji to miejsce, w którym Wy jesteście, tak? Więc to już myślę, że od Was będzie zależało. I do Was idzie też mobilizacja. Mobilizacja w pokonywaniu przeszkód, mobilizacja w pokonywaniu swojego marazmu, tak? Też swoich wewnętrznych blokad i obaw. W runie Naudis będziecie zastanawiali się, czego tak naprawdę potrzebujecie, czy to, co byście chcieli mieć, czy to jest Wam niezbędne do życia, tak? Bo czasami nie warto jest sobie flaki wypruwać, że tak to nazwę, w celu osiągnięcia danej korzyści, bo kiedy Wy to już osiągniecie, to sobie uzmysłowicie, że nie warto było, że tak naprawdę ja tego nie chciałem, nie chciałam, więc tutaj myślę, że ten listopad też będzie takim miesiącem Waszych myśli nad tym, co tak naprawdę chcecie. Hagal, Hagal. Czyli po prostu jakieś zmiany będą. Uważajcie też na straty, utraty, ale no w sumie tutaj to jest w energii pozytywnej, więc ta transformacja będzie dla Was dobra. To może być właśnie transformacja w Was samych. Wy staniecie się inną osobą, uwierzycie w siebie i jakby no przepotworzycie się, tak?
Idą do Was pieniążki, idzie do Was dobrobyt. Dobrobyt może być finansowy, tak jak powiedziałam, ale też może być na przykład doświadczeniem Waszym w czymś. Może być pogłębieniem nauki. Możecie podpisać jakąś umowę, możecie iść dalej na jakieś kursy, szkolenia. I tutaj też mi się pojawia jakaś osoba, kobieta, czyli do panów może przyjść kobieta do związku, ale to też może być inaczej powiedziane, że jakaś niespodzianka Was czeka ze strony kobiety, możecie coś otrzymać. Zagrożenia. W zagrożeniu macie oślepienie, czyli albo to będzie oślepienie jakby swoją ideą, że taką myślą, że Wy macie rację i wszyscy się inni mylą, czyli tutaj też nie manipulujcie innymi osobami, albo wręcz odwrotnie, brak pewności siebie może powodować, że inni będą chcieli Wami manipulować, więc nie podążajcie ślepo za innymi, tak? Miejcie swoje własne zdanie, tylko pamiętajcie przy tym, że każdy ma prawo do posiadania własnego zdania, więc jeżeli Wy macie własne zdanie, to inni też je mogą mieć. I odwrotnie. W zagrożeniu też jest brak działania. Brak działania i nałogi. I w zagrożeniu też jest przegapienie pewnej szansy od losu.
która mogłaby Wam w czymś pomóc, tak? Z jakiegoś powodu Wy nie będziecie, albo nie zauważycie, albo nie będziecie chcieli spełnić swojego marzenia. Może to się będzie wiązało właśnie z pewną taką, z pewnym ryzykiem. I może właśnie to będzie Was blokowało przed tym, aby w to wejść. No nie wiem, w każdym razie jakieś tutaj coś fajnego by do Was mogło przyjść, ale Wy jakby z tego nie skorzystacie, nie wejdziecie w te drzwi i nie weźmiecie tej niespodzianki od losu, jaka Wam jest szykowana. Ale to jest w zagrożeniu, więc tak wcale nie musi być. Przyglądajcie się bacznie swojemu życiu, może warto jest zaryzykować. Jeżeli dostaniecie jakąś ofertę, to przeanalizujcie ją tak dogłębnie, bo naprawdę coś fajnego tu chce do Was przyjść, a w zagrożeniu macie to, że Wy tego po prostu nie weźmiecie. Ta osoba, która będzie chciała Wami manipulować, to pojawia mi się w pracy, czyli w środowisku pracy. Może to być współpracownik, może to być szef, albo może to być po prostu osoba, która jakoś w tej pracy z Wami przebywa. Nie wiem, jeżeli pracujecie w jakimś urzędzie, to może być to osoba, która do urzędu przyjdzie, tak? No i uważajcie na nałogi. Na nałogi i na kłótnie. Może właśnie pod wpływem będąc możecie z kimś się pokłócić, więc uważajcie na to. Rada wskazówka. Jera, czyli okres żniw. Działajcie rozważnie, bo będziecie szybko rozliczani z efektów swoich działań. Dbajcie o to, co posiadacie. Co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? No, żniwa to jest albo właśnie zbieranie swoich plonów wcześniejszych działań, albo robienie zasiewów na nowe, więc tutaj twórzcie mądrze, nie kłóćcie się, nie idźcie po trupach do celu, bo to nie warto, po prostu nie warto się obciążać karmicznie.
Dostosujcie się też do takiego rytmu, który jest pulsem wszechświata, czyli wszystko w swoim czasie. Wiadomo, jera to też jest okres roku czasu, czyli są wszystkie cztery pory roku. Wszystko ma swój określony rytm. I też w życiu powinno być tak, że wszystko ma swój określony rytm. Wiadomo, że po wiośnie jest lato, a nie zima, więc tutaj w życiu też tak tego przestrzegajcie, że czasem warto jest na coś poczekać, bo to musi w swoim tempie dojrzeć. Nie zrywa się niedojrzałych kłosów, tak? Więc tutaj miejcie to na względzie. I przesłanie anielskie. Dobrze, wypadło. Dostrzegaj tylko miłość. Nie zwracaj uwagi na pozorne błędy, pomyłki i nieporozumienia. W każdym człowieku, także w sobie, dostrzegaj tylko miłość. Całkowite skupienie się na miłości przenikającej wszystko przynosi niewyobrażalne uzdrowienie. Życzę Wam, aby listopad był miesiącem spokojnym, abyście spełnili swoje marzenia i cele, które sobie wyznaczyliście. Do usłyszenia. Pa!